Siemanko, z tej strony DomesPL.
I Chramuś i witamy Was w kolejnym odcinku z CS-a.
Drugim. W tym odcinku będzie grał sobie Chramuś.
Bo w ostatnim leciał sobie Dominik i lecimy sobie chyba wyścig zbrojeń, co nie?
Wyścig zbrojeń. Tak, na razie pojedziemy sobie tutaj.
Ogólnie dzisiaj też nagrywaliśmy odcinek z Eurotracka pierwszy.
Więc będzie dzisiaj chyba Eurotruck, jutro będzie CS. Więc teraz nagrywamy. Czyli w poniedziałek będzie chyba CS, w niedzielę, czyli dzisiaj będzie Eurotruck.
Tak.
Albo jutro
Lecimy sobie chyba na Szafę House.
Safe.
Jest.
Safe House.
I ogólnie ta mapka jest najlepsza ever w wyścigu zbrojeń. Jeżeli ktoś nie wie, to niech sobie spróbuje zagrać.
Ogólnie dużo ludzi <clears throat> nie gra wyścig zbrojeń, ponieważ no myślą, że to jest jakieś głupie, bo to nie trzeba jakiejś umiejętności, ale fajne na rozgrzewkę to jest, powiem wam.
Tak, ostatnio jak właśnie graliśmy, jak wpadliśmy na wyścig zbrojeń, to po prostu nam szło tak, że wszyscy nas aż wyrzucali nas z gry, bo myśleli, że mamy jakieś haki czy coś.
Myślę, że haker. No antyterrorystów musi. No dobra, jest to.
No dobra, idziemy do terrorystów, rozgrzewka.
Rozgrzeweczka masz.
Bierzemy broń. Chodzimy. Aj. To była dopiero rozgrzewka, także wiecie. Dobra, zaczynamy.
Teraz zaczyna się walka. No.
Lecimy sobie, lecimy na pełnej. Ogólnie, tak jak możecie stwierdzić z jednego odcinka, będziemy nagrywać jutro farminga.
No, ja nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Teraz dzisiaj mam już trochę lepszy internet niż ostatnio, więc dzisiaj będzie chyba, myślę, lepiej będzie się oglądało.
Weszli tędy? Oj, zabili mnie. Dzisiaj coś lepiej nam idzie.
Chyba. Się daje.
To mój.
Jesteś terro.
Przepraszam.
Tak?
Wchodzi dołem. O, zabiliśmy jednego, ale tyle ich tam było, że nie daliśmy rady.
O.
Teraz ogólnie będzie ich masakracja.
Teraz masz nawet dobrą broń.
O, brakło mi ammo.
Teraz się raz przypominam, gra Chramuś. Ostatnio grałem ja, czyli Domes.
O, nie będę im strzelał po jajach, już koniec. Trzeba w heada walić. Strzelają w tym domu, jak nie wiem.
Dobra, Galil. To jest nawet dobra broń.
Wow! Wow! Jak widzicie, nie idzie mi tak znowu Full HD najlepiej, ale staramy się, żeby było jakoś.
Nie idzie mi jako full HD. To było.
No, ale wiecie, no. Tam gościu, kogoś w ogóle masakra jest.
Ale nie jest źle, jesteś trzeci poziom masz tak.
Wow!
M4.
M4, A1S. Czemu nie mogę go zabić? Matko, z tego Galila to się nie da strzelać. Ten gościu już ma maga, ty, ale idzie.
No, to nie szedł.
Co jest z tą drabiną? O matko. Nie lubię po tej drabinie wchodzić. To famas.
Komentarz dodaj do gry. No, nieźle ci idzie, ale 5 HP.
O matko.
Jeżeli wam się podoba ten odcinek, zostawcie lajka, komentarz.
No i znożował mnie. Nie no.
Ale masz to samo, bo miałeś już drugi ci wskoczył jak coś.
Ja mu pokażę. O.
Ładuj se, no amo.
Wiem, wiem.
Amo, amo. No, teraz AUG, ja lubię tej broni. Nieźle idzie nam dzisiaj, trochę lepiej niż ostatnio, ale mieliśmy też takie dość słabe mapki.
Ja będę wchodzić tędy na stówę.
Ten zawsze wchodzą. Oj.
Wow. Mój mnie chyba zabił.
Nie, to był Steaks.
Troszkę miałem mało HP, także wiecie, no. No, ładnie, ładnie. Nie wiem, z czego mnie zabił. A, z Galila, super. Matko, z tymi schodami, co jest? Wow, weszło mi już od razu head.
Dawaj, bo stoisz na tym aucie długo. Dobra, jeszcze masz broń.
I znożował mnie. No, normalnie masakra z tym nożowaniem.
Kiedyś ogólnie graliśmy sobie raz mecza i był taki jeden Polak i mówił, że jak zabijemy z noża, no to że jak go zabijemy z noża, to będziesz najlepszy. No i ostatnie chyba 10 sekund rundy, a on mówi, że z noża mnie nie zabijesz.
Dostał heada.
I akurat my go znożowali. Pamiętasz to?
Pamiętam.
Szkoda, że tego nie nagrywali wtedy.
No, bo był śmiech z nich, no ale wiesz. Matko. Za daleko. Zabili go. Nie, nie, lecimy sobie do góry. O matko, już ci już mają tyle.
O ten nożownik.
Jedna kula. No nieźle teraz idzie, trochę lepiej.
Ła!
Trochę lepiej niż w pierwszym kursie.
Famasa, także wiecie.
Trochę lepiej niż w pierwszym kursie w Eurotrucku. Jak oglądacie sobie odcinek z Eurotrucka, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Nie żartuję.
Nie.
Aj, ci się udało.
Nie udało się gościowi.
No. Ale 3 HP to ci będzie bardzo ciężko.
O matko. O Dominik, jak widzicie, wspiera mnie emocjonalnie w tą grę.
No, trochę mu podpowiadam, bo Patryk jeszcze jakiś tam jego nowych umiejętności nie ma, ja też nie mam żadnych, ale trochę już ruszamy w tę grę i trochę bardziej dajemy radę.
Dobra. Lecimy sobie.
Tak.
Wow. Tam był. Wiedziałem, że tam był, ale że aż tak będzie ładował z takiej broni, to nie wiedziałem. Ogólnie, jak widzicie, mamy troszkę lagi. O ja! Logo! Nożowo, widziałeś to?
No. Bo chyba miał złoty nóż. Aż go teraz pocisnął.
Dobra.
Czasami są takie dni, że mi na to bardziej wychodzi, czasami to nie wychodzi.
Tam był.
Show zabijania. To jest dobre. 2 HP.
Wow.
To nie.
Teraz miałem takiego laga, że po prostu nawet nie wiedziałem, że ktoś mnie zabił. Złoty nóż ma.
Jak ci teraz wychodzi? To jest najgorszy pistolet po Glocku. Jak dla mnie. Nie wiem, co wy sądzicie o tym rewolwerze.
No i ten miał złoty nóż, no super.
Ale skończyliśmy na drugiej pozycji.
Ale druga pozycja, także nieźle.
To nie był dobry wynik. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, zostawcie lajka, zasubskrybujcie nasz kanał.
Lajka. Subskrybujcie nasz kanał, a my z wami się żegnamy dzisiaj, to na razie.
Cześć.